Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, z tej strony The Wolf. I dzisiaj przyszły mi rzeczy z Sheina. Kolejne cztery rzeczy. I tak. Przyszła mi taka broszka. W kształcie lisa, jest trochę mała. Tak wygląda mój palec. Tak wygląda ona, czyli jest taka jakby pół mojego palca. Dalej, coś, z czego się bardzo cieszę, to jest taki naszyjnik z wilkiem. Czekałam na niego i przyszedł w końcu. Następną rzeczą jest taki oto kapelusz. I ostatnią rzeczą jest taki kapelusz z ogniem. Tak wygląda kapelusz po otwarciu. Tutaj ma taką siateczkę i to można chyba nawet to pomniejszyć, bo z tyłu jest taki sznurek. Bardzo ładny, podoba mi się. Kolejny jest ten kapelusz. Tutaj wygląda tak, cały jest czarny w środku. Czy tam pod spodem. To teraz to otworzę. Tak wygląda broszka. Bardzo ładnie wykonana. Tylko trochę taka mała. Ok, tak wygląda wilk. Do niego jest łańcuszek. Teraz muszę wyjąć go z tego. Myślę, że w tym miesiącu jeszcze coś kupię z Sheina, bo mi się kilka rzeczy spodobało. Ok, już wyjęłam. Tak wygląda w całości. Bardzo ładny jest. I on jest takiej wielkości. Też jak pół mojego palca. Czyli to, ta broszka i to, to jest prawie takiej samej wielkości. Ok, to by było na tyle w tym odcinku. Bye!